Hej, hej wędrowcy! A dzisiaj Was będę zachęcał do przejścia trasy 50-kilometrowej Prudnickiego Maratonu Pieszego. A imprezę dwukrotnie musieliśmy przekładać. A aktualny termin i na pewno już ostatni to 26 października, czyli najbliższa niedziela. Ja natomiast dzisiaj sprawdzam trasę, ponieważ musieliśmy ją już troszeczkę zmodyfikować w porównaniu z tym, co było planowane. Z jakiego powodu? Wszyscy się domyślamy, oczywiście z powodu powodzi. Nie tylko w Polsce, ale i na terenie Republiki Czeskiej wprowadzono zakazy wstępu do lasu i trzeba było się dokładnie zorientować, gdzie można wchodzić, a gdzie nie. Zakazy wstępu do lasu występują przynajmniej na części obszarów lasów arcybiskupstwa ołomunieckiego, czyli mówimy tutaj o kompleksach na zachód od szczytu Biskupiej Kopy. Zakaz wstępu do lasu na Cwilinie i Jerzniku obowiązuje też w lasach komunalnych Karniowa, Krnowa. Dlatego zdecydowaliśmy, że trasa 50-kilometrowa rozpocznie się przy zamku Pałacu Linhartovy na granicy polsko-czeskiej, czyli niedaleko Albrechtic, i na granicy z powiatem głubczyckim. Stamtąd przejdziemy do Opawicy, dzisiaj wsi, a dawnego miasteczka. Tam będzie taki fragmencik dosyć zniszczony, obok dawnej palmiarni, czy oranżerii, ale bez problemu możecie tamtędy przejść, troszeczkę się wyginając. W Opawicy warto się na chwileczkę zatrzymać na tamtejszym dawnym ryneczku. Można powiedzieć, że to takie trochę miasto upadłe, bo niewiele z tej dawnej miejskiej świetności nie zostało, ale tych śladów trochę tam też tam widać. A jeżeli podejdziecie do kościoła, to na jego ścianie od strony prezbiterium znajduje się płyta rodziny Sedlnickich. Do nich też należał zamek Linhartovy. No i to jest ich główna siedziba tego rodu, który, jak może niektórzy z Was pamiętają, Sedlnicki von Holditz, to oczywiście Łąka Prudnicka.
I też pewien epizod w historii Pałacu Rozkochów związany z Marią Teresą Sedlnicki von Choltitz, która wyszła za mąż za Karla Filipa von Harrach. Za Opawicami idziemy asfaltową drogą, później kawałeczek taką utwardzoną do miejsca, gdzie z powrotem już po polskiej stronie, do miejsca, gdzie się przecina z granicą. Z tamtego miejsca są schodki. No i właśnie teraz za tymi schodkami wspinam się na górę, na Hraniczny Wyrch. Chyba to będzie najwyższy szczyt na naszej trasie. A jak będzie dalej, na co należy uważać na trasie, a będę opowiadał w kolejnych częściach naszego filmiku. Tak więc zapraszam na dalszą wędrówkę. Fragment naszej trasy prowadzi przez trzy granice państwa. A jak ktoś jest uważny i spojrzy dobrze pod nogi, to może znaleźć ślady starych oznaczeń granicznych. Tu na przykład mamy taki słupek. Jesteśmy na wierzchołku Hranicznego Wyrchu. A tutaj widzicie, jest literka D. A niestety słupek, kiedy przestał pełnić swoją funkcję, został obłupany z każdej strony i niestety szczegółów już nie poznamy. Za chwilę będziemy przy wieżach widokowych na Hranicznym Wyrchu. A ja tylko wspomnę, że wchodząc na górę od strony drogi Opawice-Albrechtice, będziecie mogli wziąć udział w małej zabawie, ponieważ po drodze są takie karteczki konkursowe dla dzieci, ale i też pewnie dorosłych. Taki konkursik, taka zabawa zorganizowana z okazji rocznicy uzyskania niepodległości przez państwo czechosłowackie. No i po drodze są zagadki dotyczące Czech. Już nie Czechosłowacji, a Czech, czyli jakie jest największe miasto, największa rzeka, największa zapora. A możecie sobie to przeczytać, spróbować odpowiedzieć, a na odwrocie tych kartek są odpowiedzi. Więc miłej zabawy. No i jesteśmy przy naszych niezwykłej podwójnej wieży widokowej na szczycie Hranicznego Wyrchu. Uff. No jesteśmy na szczycie Hranicznego Wyrchu i na wierzchołku 25-metrowej podwójnej wieży widokowej. A z góry niesamowite widoki, zobaczcie.
Trzemeszno. A gdzieś tam na horyzoncie jest Prudnik. No i najbliżej nas położone miasto Albrechtice. W wejściu z Hranicznego Wierchu a wkraczamy na bajkową ścieżkę do źródła Krecika, tak, naszego bajkowego Krecika z bajki czechosłowackiej, telewizyjnej, a na trasie można spotkać różne magiczne stworzenia, na przykład taką fantastyczną żabę koronę. A my jesteśmy przy źródełku Krecika. A gdzie Krecik? Tutaj. A tutaj dochodzimy do takiego mylnego miejsca. To jest już troszeczkę za bajkową ścieżką. Szliśmy tą drogą. Tutaj docieramy, tu mamy rozejście szlaków. I my idziemy szlakiem czerwonym w kierunku Buczawki i Slezskich Rudoltic. Ale nie skręcamy tutaj, tylko musimy się trochę cofnąć. Zobaczcie, tu jest znak. Czyli wracamy kawałeczek tą drogą, którą żeśmy przed chwilką tędy szli. No i zobaczcie, tu mamy zakręt w górę i idziemy w tą stronę. Czyli jeszcze raz. Idziemy stąd. Idziemy tutaj prościutko. Tutaj nie zauważamy tego, co się tutaj dzieje faktycznie. Ale przed nami jest rozejście szlaków. Więc my tutaj bacznie sprawdzamy na drzewa, co się tutaj dzieje. I zobaczcie, po prawej stronie jest wejście na górę. Idziemy tędy. I w pięknych okolicznościach przyrody z masywu Kobylej schodzimy do wsi Buczawka. Zobaczcie, jaka jest dzisiaj piękna pogoda. Czechy to fantastyczne pastwiska i takie zwierzątka. Krówki, owce, owieczki.
Sprawa bardzo ważna to powiedzieć, kto jest organizatorem naszego Prudnickiego Maratonu Pieszego, a jest nim mianowicie Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze, Oddział Sudetów Wschodnich w Prudniku. A jestem po 15 kilometrze marszu, minąłem Nowy Las, a więc już czas na pierwsze wnioski. A jeśli chodzi o obuwie, to polecam raczej obuwie lekkie, a z twardą podeszwą. Jest tam troszeczkę takich kamyczków po drodze, więc żeby to nie były jakieś chinki czy tenisóweczki. Natomiast fajne buty trekkingowe jak najbardziej będą przydatne na tą trasę. A to jest trasa szybka, to znaczy, że nie będzie tutaj bardzo wysokich górek. Trochę przewyższeń na początku będzie, później nam się trasa wypłaszczy, będzie dużo asfaltu, ale tak jak mówiłem wcześniej, to też wynika z tego, jaka jest sytuacja po powodzi i nie chcemy Was zabierać w jakieś trudniejsze trasy, gdzie też nie ma pewności, jak wyglądają szlaki. A jak jesteśmy w Slezskich Rudolficach, to nie sposób trochę zboczyć ze szlaku i zobaczyć zamek tejże miejscowości. Jesteśmy we wsi Dolni Pawelice i zobaczcie, kogo my tutaj widzimy. Hello. Jak se menujesz? Bohuszowskie stawy, rybniki. Przed Bohuszowem mamy taką łączkę. A jest znak w kierunku tej łąki i wydaje się, że nie wiadomo, którędy iść dalej. Po prostu macie iść wzdłuż rzeki, która się tędy ciągnie. No widać, że tutaj powódź zadziałała i trochę nam tutaj terenu zalało. Ale po prostu idziecie wzdłuż rzeki cały czas prosto. Niesamowite zniszczenia. Tam zaraz po drugiej stronie brzegu ciągnie się linia kolejowa, wąskotorówka.
Bohušov i ośrodek wypoczynkowy, który się tutaj znajduje. No, ośrodek też ucierpiał w czasie powodzi. Ale jest kładka, którą można przejść do ruin zamku Fuhlstein. Kto chce może, kto chce nie chce, nie musi. A ja zachęcam i ja idę. Idziemy do zamku Fuhlstein. Tu mamy skrzyżowanie. Szlak zielony idzie dalej prosto. Czerwony. My natomiast schodzimy właśnie w lewo i idziemy już później zielonym szlakiem. To jest taki skrót, ponieważ dopiero tam gdzieś za 300 metrów te dwa szlaki się łączą i z powrotem prowadzi tędy. Więc mamy taki fajny mały skrócik. A macie dyspensę, możecie tędy przejść. Żeby zaplanować punkt kontrolny. A i chyba zrobimy go tutaj. Pierwotnie miał się znajdować pod wieżą na Hranicznym Wierchu, ale to by było trochę za blisko startu. Dlatego chyba go zrobimy tutaj. Fajne miejsce, dobrze widoczne, na pewno go nie ominiecie i jest też w takim miejscu, żebyście za bardzo nie skrócili sobie drogi do Prudnika. Więc zapamiętajcie, jak już będziecie wychodzili z Bohuszowa, to tutaj będzie punkt. Karlowice. Na koniec trochę asfaltingu. Od Bohuszowa przez Karlov aż do Dziwczego Hradu. Asfalcik, asfalcik i asfalcik. Ale bardzo przyjemnie się idzie, szybciutko i piękne krajobrazy też widać. A nasze dwa wiatraki czeskie, które widać też z Prudnika, z Racławic Śląskich, z okolic Dytmarowa. O, tutaj jeden się nie kręci, a drugi się kręci. A tu jest nasza dalsza droga. Kolejna miejscówka, do której warto wpaść, idąc szlakiem. To zaledwie około 100 metrów od szlaku. Zamek w Dziwczym Hradzie, zamek rycerzy maltańskich. Wspaniała budowla. Kiedyś znajdowała się przy drodze z Prudnika do Karniowa i na Opawę. Dawna droga nie prowadziła klatka.
A dawna droga nie prowadziła przez Wysoką i Bartultowice, tylko przez Las Trzebiński schodziła do miejscowości Studnice, a i za rzeką wspinała się właśnie tutaj skarpą obok zamku, więc nikt, kto chciał przejechać tą drogą, a nie przejechał skontrolowany przez załogę zamku. Fantastyczny zachód słońca nad stawem koło wsi Pitarne. Coraz bliżej Prudnika. Pomnik w Pitarne. Kiedyś, kilkanaście lat temu, uczestniczyłem w uroczystości w tym kościele i przyjechali goście z zakonu rycerzy maltańskich, którzy mieli kiedyś patronat nad tą świątynią. Kolejne miejsce zmyłka na Wysokiej. A tutaj ostatnio powycinali drzewa, ale o, widzicie, zobaczcie. To nam fajnie wskazuje w prawo. Można tego nie zauważyć. Więc chcielibyście na pewno iść prosto. A tutaj trzeba skręcić w prawo w taką niepozorną dróżkę, która sprowadzi nas za chwilę do Arnultowic. Coś jakby ciemno, <laughs> ale zaraz powiem dlaczego. A w tle wspaniały zamek w Jindrzychowie. No dobra, teraz wyjaśnienie, dlaczego jest tak, że jest całkiem ciemno, a ja dopiero wracam do Prudnika. A czyżby wszyscy tak wracali w takiej ciemności? Nie. A po prostu dzisiaj wyszedłem znacznie później niż powinienem. 6, 7, 8, 9. 3,5 godziny a ponad ten czas, kiedy faktycznie wy wyruszycie, więc będziecie mieli spory, spory zapas, żeby <laughs> przed zmrokiem dotrzeć do Prudnika. Poza tym ja dzisiaj zwiedziłem i zszedłem ze szlaków do wszystkich atrakcji, jakie są po drodze, do wszystkich zameczków, pałacyków, a wy natomiast nie musicie tego robić, dzięki czemu zaoszczędzicie dużo, dużo czasu. Niemniej lepiej nie iść wolno, iść w dobrym tempie, bo wracanie w nocy Jest przyjemna, ale jeśli ktoś nie zna dokładnie ostatnich kilometrów trasy, to zawsze może mieć kłopot z tym, żeby ją dobrze wybrać i nie błądzić po prostu pod koniec. A my jeszcze się spotkamy. Jestem za Jindrzychowem. Zmierzam do granicy państwa, czyli niedługo będę w Dębowcu, koło Dębowca i już będę schodził do Prudnika. No to do zobaczenia. Tarararara. No i kochani, jesteśmy w Prudniku. Trasa została zaliczona, a trasa bardzo przyjemna pod względem krajoznawczym. 9, może nawet 10 na 10 punktów. Naprawdę fajne rzeczy po drodze. A pod względem górskim skromniutko oczywiście. Trasa jest bardzo prościutka. Dużo odcinków asfaltowych. Polecam. Przypominam, Prudnicki Maraton Pieszy. Mamy kilka tras, trasy krótsze, o długości kilkunastu kilometrów, ponad 20 kilometrów trasa do Jindrzychowa. Bardzo fajna trasa 42-kilometrowa Prudnik, Biskupia Kopa, Prudnik. No i oczywiście trasa królewska 50 kilometrów z zamku Linhartovy, a z dużą, oczywiście niecałą pętelką na ziemi osobłowskiej, z pięknymi zamkami. Tak sobie w myślach liczyłem, to jest ich chyba 5 po drodze, więc naprawdę atrakcyjne miejsca, fajne do zobaczenia. Pogoda dzisiaj była idealna, tylko sobie życzyć, żeby taka pogoda była w przyszłym tygodniu. Dokładniejsze informacje, godziny wyjścia i tak dalej, i tak dalej znajdziecie na naszych stronach. A w tym miejscu pozdrawiam bardzo serdecznie Grzesia Polaka, Dawida Przyszlaka, a koleżankę prezes Basię Drożdżowicz, która nam też bardzo pomaga w organizacji PMP, i oczywiście wszystkich członków PTTK-u, i też firmy, instytucje, które nas wspierają w organizacji tego rajdu. Tak więc do zobaczenia za tydzień na Prudnickim Maratonie Pieszym.